Odmówimy wspólnie koronkę do Bożego Miłosierdzia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ta tablica poświęcona wszystkim ofiarom tej największej tragedii, jak głosi uchwała sejmowa, największej tragedii polskiej od II wojny światowej.
Zawsze tutaj czułam wsparcie od pierwszych dni tej katastrofy, gdzie wspierała mnie przede wszystkim rodzina i duchowni, mieszkańcy Białej Podlaskiej, sąsiedzi. Wszyscy tutaj po prostu nie wierzyli w to, co robiono z moim mężem, bo oni tutaj znali mojego męża. No na pewno nie wszyscy, ale wiedzieli przyjaciele, znajomi, kim był mój mąż dla Polski, jaką był wartością, co osiągnął i po prostu jak bardzo zależało naszym wrogom, no bo tak trzeba ich nazwać, Ludziom, którzy, no jest takie powiedzenie, pokażcie mi swoich wrogów, a powiem, kim jestem, czy kim jesteś, prawda? Więc jak gdyby on na pewno był dużą wartością dla Polski, skoro teraz tak bardzo go niszczą. Cała machina propagandowa Rosji tutaj wspierana właściwie nie wiemy, jakąś chyba też obcą agenturą wywiadowczą. Przecież my nie wiemy, co tu się dzieje tak naprawdę w głębi tego państwa. Katastrofa smoleńska odkryła, jak to państwo jest słabe po prostu. Właściwie nie można było liczyć na wiele instytucji państwowych. Więc my tutaj, rodziny, szczególnie musimy dawać to świadectwo prawdy i pokazywać rządzącym, gdzie oni popełnili błędy i po prostu walczyć dalej o tę prawdę, a mieszkańcy tej ziemi zawsze byli ze mną i oni są moją siłą, moim takim wsparciem. Ja tutaj właśnie w okrutnych godzinach, dniach, kiedy od mojego męża właściwie no już tak pohańbiono i skompromitowano, czci i wiary odsądzono. Tu przyjeżdżałam, tutaj ładowałam akumulatory na tej ziemi mojej rodzinnej, na tym Podlasiu, które kocham i które ukochał mój mąż. Musicie Państwo sobie zdawać sprawę, że oni, ci, którzy go atakują, dobrze wiedzą, jaką wartością był dla Polski i dlatego go tak niszczą. Także jeżeli jesteście Polakami, to możecie być z niego dumni, bo po prostu ta prawda, kiedyś ci rządzący odejdą i ci dziennikarze, którzy atakowali bezmyślnie mojego męża, też zrozumieją, że popełnili wielki błąd, bo Rosjanie siebie bronili, zmieniali nawet zeznania w prokuraturze kontrolerów, prawda? Oni mieli poczucie, jak gdyby, że działają na dobro, dla dobra swojego kraju, pomimo tego, że no kłamali, bo Rosjanie kłamali w tym wszystkim, a nasi tutaj polegli lotnicy polscy zostali sami rzuceni na pastwę, na pożarcie tych często zupełnie nie mających pojęcia o czym mówią ci dziennikarze. Oni nie znali głębi, nie znali prawdy. No tak być nie może. My musimy tutaj jak gdyby protestować i mówić tak, jak było naprawdę.